Bardzo łatwo nam jest modlić się za tych, o ile w ogóle się modlimy, ale bardzo łatwo modlić się za tych, którzy są dla nas dobrzy. Za naszą rodzinę, za bliskich, za przyjaciół. Dużo trudniej jest pomodlić się za swoich wrogów. A co z tymi, którzy nie są naszymi wrogami, tylko po prostu nas denerwują? Dajmy na to denerwujący sąsiad, nie wiem, może jakiś polityk, który nas strasznie denerwuje, albo ktokolwiek, kto nam nacisnął na odcisk, nie jest wprawdzie naszym wrogiem, bo nie zrobił nam krzywdy, ale po prostu go nie lubimy. W dzisiejszym słowie, w drugim czytaniu, czytamy, że chrześcijanin powinien modlić się za każdego, za wszystkich, za królów, za wszystkich sprawujących władzę. Ciekawe to jest, bo jesteśmy pewnie z różnych opcji politycznych, niektórzy z nas mają bardzo mocno sprecyzowane preferencje polityczne. Czy my modlimy się za tych, którzy są z przeciwnego obozu? Czy modlimy się za tych denerwujących sąsiadów, a może kolegów, koleżanki z pracy, a może po prostu za kogoś, kto dał nam nieźle wciry w dzieciństwie? Czy modlimy się za wszystkich? Bo Jezus mówi, że chce, aby wszyscy byli zbawieni. Nie tylko ci dobrzy, nie tylko ci, którzy w Niego wierzą, nie tylko ci, którzy są członkami Kościoła. Wszyscy. Każdy. To znaczy bez wyjątku. Bez względu na to, kim jest i co robi. I wiem, że może się nam to nie podobać, bo staramy się być dobrymi, bo jesteśmy dobrymi chrześcijanami, wyznawcami być może nawet, bo praktykujemy, bo jesteśmy pobożni, albo przynajmniej się staramy. A może okazać się, że ci, którzy w ogóle tacy nie są, którzy w kościele nie byli ani razu, bo nie mieli tam po drodze, albo nie chcieli mieć po drodze, może się okazać, że oni będą szybciej w Królestwie Niebieskim niż my. Jezus chce, aby zbawieni byli wszyscy. I dlatego to czytanie kończy się też tak, takim zaproszeniem do modlitwy, by mężczyźni modlili się wszędzie, w każdym miejscu, z rękami czystymi, bez gniewu, bez sporów. Módlmy się, drodzy panowie. Dajmy przykład, aby nasze dzieci nie tylko w swoich matkach widziały te pobożne niewiasty, bo wiele zależy od nas. Módlmy się na każdym miejscu, w każdym czasie, z rękami czystymi, ze spokojnym sercem i bez gniewu.